Dzisiaj miała być 12 rozpraw, one się rozpoczęły, ale nie zakończyły, zostały przerwane. Nowy termin będzie wyznaczony przez sąd z urzędu. To prawda, że pani pełnomocnik reprezentująca Ministerstwo Zdrowia twierdziła, że wyrok Trybunału nie dotyczył obowiązku szczepień. Oczywiście dotyczył i w tej sprawie powinien mieć zastosowanie, gdyż we wszystkich tych sprawach tytuły wykonawcze i postanowienia były wydane dużo przed wydaniem orzeczenia przez Trybunał Konstytucyjny, bo w 2014, 2015, 2016 roku tyle te sprawy trwały, zanim dotarły do Naczelnego Sądu Administracyjnego. Zobaczcie tytuły postanowienia 2014, 15, 16, a my dzisiaj, 11 marca 2025 roku, oczekujemy na rozstrzygnięcie kwestii przez Naczelny Sąd Administracyjny. W toku sprawy pojawiło się kilka kwestii spornych. Przede wszystkim w orzecznictwie Naczelnego Sądu Administracyjnego zostały wyartykułowane dwa poglądy co do tego, czy można zastosować wyrok Trybunału Konstytucyjnego w innych sprawach z uwagi na odroczenie wejścia w życie tego wyroku. I z uwagi na te dwa różne poglądy Naczelnego Sądu Administracyjnego wnosiliśmy o zwrócenie się z uwagi na rozbieżność w orzecznictwie, aby sąd w tych sprawach stosował zapytanie o podjęcie uchwały przez pełny skład Izby. Sąd nie widział takiej potrzeby. Również sąd nie wyraził zgody na nagrywanie przebiegu rozprawy przez przedstawicieli mediów. Również nie wyrażono zgody na nagrywanie tego przebiegu tej rozprawy przez pełnomocnika skarżących. Zasada jawności jest zasadą konstytucyjną, bardzo ważną. Każdy z Was powinien mieć prawo zapoznać się nie tylko z uzasadnieniem ustnym sądu, ale również z argumentami stron, pełnomocników. I między innymi z tego powodu, z uwagi na brak zwrócenia się zapytaniem do pełnego składu, jak i brak możliwości nagrywania przebiegu rozprawy, jak i fakt, że większość tego składu sądzącego brała udział w wydawaniu orzeczeń, które wskazywały, że nie można stosować wyroku Trybunału Konstytucyjnego do innych spraw dotyczących obowiązku szczepień, a więc nieco odmiennie tą kwestię rozstrzygały niż inne składy orzekające Naczelnego Sądu Administracyjnego. Został złożony wnioski o wyłączenie sędziów i teraz te wnioski będą rozpatrywane i wówczas zostanie termin rozprawy na nowo wyznaczony. To tak pokrótce, co się dzisiaj wydarzyło.
Pokrótce przypomnę, że takich spraw w toku na różnych poziomach jest pewnie kilka tysięcy. W Trybunale Konstytucyjnym oczekuje ponad 300 skarg od polskich rodziców, którzy nie godzą się na ten system, chcieliby takiej wolności i braku dyskryminacji w porównaniu do 25 państw europejskich, gdzie rodzice nie są w ten sposób terroryzowani przez organa państwa, sanepidy, urzędy wojewódzkie i media oraz też i izby lekarskie, które zamykają usta lekarzom ostrzegającym przed powikłaniami poszczepiennymi. Właściwie docieramy już do ściany i dalej to już wasze zadanie, żeby chociażby zjawić się tłumnie 5 kwietnia na Marszu o Wolność i pokazać obecnemu rządowi i wszystkim politykom, że nie godzimy się na taki system. Bo proszę.
To jest bardzo ważny apel, ja go również popieram i pamiętajcie, że wyszarpywanie tej wolności w tej kwestii jest bardzo istotne, bo dotyczy zdrowia naszych dzieci. Wszystkie argumenty prawne i systemowe są po waszej stronie. Brak obowiązku szczepień w 25 krajach Europy, brak wypełnienia dyrektywy w sprawie nadzoru nad farmakoterapią, która pozwalałaby zgłaszać, której regulacja pozwalałaby zgłaszać NOP-y rodzicom, a nie lekarzom, którzy mogą pozostawać w sytuacji konfliktu interesów. Brak systemu odszkodowawczego, na przykład za zgon w przypadku ciężkiego NOP-u, przekroczenie przez ministra zdrowia delegacji ustawowej, wydanie nowego rozporządzenia wbrew treści delegacji, która mówi o tym, że minister może określić na nowo po zakwestionowaniu przez Trybunał komunikatu katalog szczepień obowiązkowych, ale po przeanalizowaniu sytuacji epidemiologicznej. Tego nie zrobiono w żaden sposób, więc żadna z tych szczepień, które dzisiaj obowiązuje, nie obowiązuje na podstawie rozporządzenia, które byłoby wydane zgodnie z konstytucją. Więc tych argumentów jest naprawdę dużo i są bardzo istotne z punktu widzenia prawnego i systemowego.
Jest jeszcze argument taki, że badania naukowe mówią, że jesteśmy w większości, jeśli chodzi o poparcie dla właściwie sprzeciw wobec przymusu szczepień. Około 75% Polaków już nie popiera tego rodzaju praktyk, totalitarnych praktyk. Skoro jesteśmy w większości, to kwestia tylko pokazania, jaką mamy wolę w jednym miejscu i czasie. Bądźcie z nami 5 kwietnia i wybierajcie dobrze w wyborach.
I pamiętajcie też, że na rozprawy, mimo że sąd nie pozwala nagrywać jej przebiegu, to one są ciągle jawne, przynajmniej wewnątrz, można na nie przyjść i się przysłuchiwać. A dzisiaj było co słuchać, jesteśmy tutaj, rozprawy były wyznaczone pierwsza na 13:40, a jest prawie 18 i dopiero wychodzimy z tego sądu.
Faktycznie dopiero wczoraj poinformowaliśmy o terminie tych rozpraw. Czekajcie na kolejne informacje o terminach. Ważne, żebyście byli również w sądach i pokazali, że nie godzicie się na obecną sytuację. Już będziemy kończyć, bo nas zaraz w tym sądzie zamkną. Nie chcielibyśmy tu nocować. Dziękuję bardzo i bądźcie z nami. Pokażmy wszyscy, że stajemy w obronie polskich dzieciaków. Dziękuję.